Bardzo chcieliśmy mieć dwa pieski i wreszcie nadszedł dzień, kiedy możemy Wam je pokazać.
Pierwszy raz w domu.
Ale macie tu zapachów, to jest twój nowy dom. Tak prezentują się nasze dwa pieski. Powoli się do siebie przyzwyczajają. Nie jest to łatwe, oczywiście chmura tutaj na razie dominuje, ale malucha miło przyjęła. On na razie jest zafascynowany ogródkiem, powoli sobie, wiecie, biega, przyzwyczaja się do domu, ale naprawdę to przyzwyczajenie następuje bardzo szybko. O, widzicie, jeszcze się stresują. To jest taka oznaka, że, że się chyba y, stresują jeszcze w swoim towarzystwie. Chmura jest jeszcze trochę zazdrosna, ale kocham cię, chmureczko, najbardziej mm, na świecie. Tak? Chmura czuje, że, że jednak staramy się, żeby nie opuszczać chmury, jak i nie opuszczać nowego bobasa, tak żeby obie czuły, że mają to nasze wsparcie. W dzisiejszym odcinku już musimy zdecydować, jakie będzie imię. Ale o imieniu zdecydujemy nie tylko my, ale również nasi przyjaciele, bo tak stwierdziliśmy z Karolem, że dla nas będzie się ciężko zdecydować, chociaż na razie takim faworytem dla imienia jest imię Burza. Będzie chmurka i będzie burza. Zobaczymy, czy też inni wybiorą to imię. Podoba mi się jeszcze Furia, bo jak wytresować smoka była nocna Furia i ja bardzo lubię tą bajkę. Teraz lecimy do sklepu, żeby kupić nowemu pieskowi karmę, gryzaki, maty trzeba kupić jeszcze więcej, ale ona wszystko gryzie, najbardziej się jej podobają sznurówki od butów. Ale to jest fajne, taki mały bejmik w domu. Aż się chce, chcę tak dla niego kupić jakieś nowe zabawki, legowiska. Szelki też będziemy musieli kupić, ale tutaj akurat jest y, taka pani, która dobiera szelki. Pani nam doradziła, żeby jeszcze kilka dni był w domu, żeby go tak jeszcze nie brać, żeby po prostu ta flora bakteryjna się mu ustabilizowała, więc szelki na razie dzisiaj zostawiamy ich, nie wybieramy. Jezus, pamiętam jak chmurka była taka mała i się mieściła do takich... Sko. Podoba mi się. Ona lubi się chować. W ogóle całą noc przespała pod łóżkiem. To jest w ogóle niesamowite. Może takie na przykład. Ja wezmę i ona stale będzie wchodzić. To jest jeden mój faworyt. A ja w ogóle wierzę w to, że one będą finalnie chciały spać razem. W późniejszym czasie sobie się będą tak kładły razem jak Lily i Louis od Paulinki i od Michaela. Ten jest największy, a ten myślę, żeby miała na dłużej. Wydaje mi się, że ten większy lepszy. Okej, teraz karma. Chmurka ma uczulenie na większość rzeczy, więc dajemy jej łososia. Nasza behawiorystka dała nam namiar na taką karmę, która jest taka totalnie naturalna, czysty łosoś. Nie możemy takiego jedzonka teraz dawać temu nowemu pieskowi, no bo on jest szczeniaczkiem, więc musi mieć jakąś karmę papi, ale już bym chciała ją przyzwyczajać i zapobiegać tym niektórym uczuleniom też u tego nowego pieska, więc też chyba wybiorę coś z łososiem, żeby po prostu było na bazie ryb. No i pamiętajcie, większość piesków ma alergię na kurczaka. Jeżeli na przykład wasz piesek właśnie, nie wiem, się strasznie drapie albo wypada mu sierść, to to może być też kurczak. My tego na początku nie wiedzieliśmy, dopiero później nam weterynarz to powiedział. Misek nie biorę, bo mamy miski z WERSOW Store. Jeżeli wy chcielibyście takie zgarnąć, to odsyłam was. Filet z łososia dla chmury.
I łososiowe kabanosiki takie. Kiełbaski małe.
O tak, to lubi, tak, to musimy dokupić, tak.
No, to jest fajne.
Kongi są bardzo fajne, bo tu się wkłada jedzenie i piesek się tym zajmuje, wylizuje sobie środka i akurat dla tego malucha wezmę konga papi. Chmura też to miała i w ogóle to też jest super, żeby zrobić pieskowi na przykład takie lody. Yy, wkładamy do zamrażalnika karmę i on sobie później to dłużej wylizuje, jak jest gorąco. Ta miska yy, dla pieska, chmura też taką ma, właśnie, że one sobie po prostu dłużej jedzą, wylizują, bawią się tym jedzeniem. Przy okazji właśnie zakupów tutaj dla szczeniaczka wzięłam też rzeczy dla chmury, między innymi jakieś krewety, jakieś właśnie yy, takie suszone ryby. No i dla tego malucha też muszę wziąć jakieś przysmaczki też bez gliceryny znalazłam, więc dobrze. To, co często Wam pokazuję na story, właśnie takie zagadki dla psa. I to jest fajna alternatywa, na przykład jak wychodzimy z domu, zostawiamy chmurce właśnie takie y, smaczki i ona się tym zajmuje. My jeszcze nie mamy wybranego imienia, ale faktycznie wrócę tutaj, jak już wybierzemy imię i wygraweruję y, nowemu pieskowi y, taką fajną obróżkę. Serio fajne rzeczy dla piesków, lubię tutaj rzeczy i nie, jedna z najbardziej ulubionych zabawek chmury jest właśnie stąd. Patrz to chmura. Oho.
Czuję.
Oj tak. Kreweta taka dobra będzie, tak. O Jezus, jak się już trzęsie ogonek. O Jezus, jak, jaka radość, tak. Te są w ogóle bardzo fajne. To są takie y, ala kiełbaski. Je przechowuję się w lodówce, przynajmniej tak robię i je kroję. Chmura to uwielbia. To przysmak dla chmury, szprotka, a to dla małego zgreda. <laughs> Jeszcze nie ma imienia, więc musimy do niego mówić zgred. Ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Na bolko, chodźcie. No. Przynieś. Próbuj. Tak, super pies. Super pies, spróbuj takie. Dobra, proszę. A ono dalej mieli ten jeden mały kawałek, o Boże. O Jezus, przykleiło ci się do ciałka. Ten przysmak ci się przykleił do ciałka, taki wielki jest. O Jezus. Specjalnie jej kupiłam właśnie taką małą kosteczkę, żeby się na niej wyżyła, bo ona wszystko chce gryźć i jeść. Chodź, biegamy, chodź. Tak, super. Czarna kulka jest najlepsza, bo ona na przykład chce się bawić i nagle się kładzie. Chmura jest zdecydowanie szybsza. Niesamowite. Tak. Patrz, jak ona bawi. Super zabawa. Jezu, jak się przełożyła. Jezu, jak drda ogonkiem słodko. Jaka zabawa super teraz. Ale czuję respekt, jak na przykład już chmura tak nad nim tutaj pokaże łapki, to się kładzie. Nie musisz się już chować pod, pod łóżko.
No właśnie, bo ona lubi sobie tak wejść do takiego właśnie kącika, co?
Tak, dobra, musimy...
Jakie ciekawskie dwa wąchają sobie, Jezu, to będzie takie słodkie. Pa, jeden wącha, drugi wącha. No ciekaw jestem, czy będzie w tym siedziała. Trzeba jej tam dać jej zabawkę, żeby czuła zapach.
Tak, tak. Przygotowałam przysmaczki. E, tutaj kupiłam takie pojemniki.
Do tych pojemników też sobie wkładamy jakieś słodkości, jakieś rzeczy z podziałem. I te wszystkie przysmaki wrzucę tutaj, bo jak się już przysmaki otworzy, to czasami nie ma jak ich schować. I też niektóre przysmaki tak śmierdzą. Wydrukuję takie naklejki, które będą z podziałem chmurka i nowy zgred. No i teraz uwaga, jakie imię dla nowego zgreda? Tutaj, moi drodzy, jest ankieta. Stwierdziliśmy, że zaangażujemy w to jeszcze po prostu znajomych, gości, przyjaciół, przyjaciół.
Gości wszystkich.
My finalnie nie będziemy wiedzieć, na jakiego będą głosowali, tylko później z tych losów wybierzemy jedno imię. I trochę się stresuję. Mamy trzy imiona dla nowego pieska. Burza, Furia, Kropka.
Tak.
Takie trzy imiona mogą e, wybierać. I teraz tak, ja oddaję już swój głos i ty też zaraz oddaj.
Dobra.
Waham się między, uwaga, uwaga, tym i tym. To mi się bardzo podoba przez to, że no jest jednak z mojej ulubionej bajki, ale oddaję głos na Burza. No bo to jest takie nasze, no. No.
Ja również y, taki głos dam, więc to nie będę ukrywał. Burza, proszę bardzo, i wrzucam. Ze wszystkich, które wrzucam, wylosujemy jeden.
Tak, po prostu zrobimy tak, że no im więcej będzie na przykład burz tutaj w tych karteczkach, tym większe szanse na burzę.
Tym większa szansa na burzę.
Szprotki, bo tu jest ości.
Niedobre, nie dla ludzi.
Chodźcie, żeby zobaczyć reakcję dziewczyn z Genzie na nowego pieska. Hello!
Cześć!
Chodźcie, chodźcie.
Hejka! Cześć, Chmura!
Tak. Gotowe, żeby zobaczyć tego malucha? Tak.
O Jezu, zawsze gotowa.
Jezus, jak czarny, czarny jest! Ojeju, o dziękuję za łapkę, dziękuję. Ojej, ojej, lubisz mnie?
Jezu, ale super, że się udało.
Chyba mnie lubi najbardziej jednak.
Tak, ciebie też kochamy.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
O, i ciebie też lubi. Jej.
A pasują do was w ogóle idealnie dzisiaj.
Tak?
Tak.
Ej, no tak.
Ej, no w sumie tak.
Przypadek.
Przewraca się, nie?
Spokojnie, idź.
Ej, ja to chyba nigdy nie widziałam takiego malutkiego pieska.
Oj, ciągnie. Ciągnie mnie za tą.
Możesz ten, bie biegnij, to ona będzie za tobą. Ale nie, to wystarczy, o no.
Chodź, chodź, Chmura. Tak.
Musicie chmurkę pogłaskać, żeby jej nie było smutno.
Tak. Ale y, bardzo się interesuje w ogóle ludźmi, jest taki y, przyjemny.
Ona jest mega odważna, mega jest odważna w ogóle.
Tak. Lubisz do kamery?
A jak ma na imię?
No właśnie, to jest yy, dobre pytanie, ponieważ...
O, i tutaj. Stwierdziliśmy, że będziecie nam mogli pomóc w decyzji tego imienia. Jest tak, burza, jest furia i jest kropka.
O.
No to ja jestem fanką i fu.
Nie mów!
Nie mów?
Nie mów!
Ja wiem, ja wiem. Super, że chmura tak fajnie też z nią w ogóle, bo y, zazwyczaj na przykład koty, jakby no ja jestem też kociarą, więc powiedzmy, że znam się na kotach, jak reagują na siebie we dwójkę, są takie po prostu nieufne, że nie lubią, że gdzieś tam
Tak.
No.
łapą y, przybiją, a ona taką ma.
Tak, to ona też.
Tak?
Też ma tak, że łapką, ale czuje taki...
Ale ta młoda od razu respekt ma do chmury.
Tak.
Jak, jak, jak w ogóle jak chmura szczeka na cokolwiek, to ona się chowa pod łóżko.
O.
Biega pod łóżko.
Nie, to jest to, że pewnie chmura ją wychowa też w większości,
Ona?
Tak.
Tak.
nie?
Na przykład już sika na matę.
Ale ona ani razu się tu nie zasikała.
Tylko u nas w nocy.
U nas w nocy się raz zasikała na dywan, bo w nocy, ale dlatego, że ona poszła spać na moich klapkach, a tam nie daliśmy jej maty.
No tak, no bo jest mała. Na klapkach.
No.
Zmieściła na klapkach.
Ała! Bolało mnie to, gryzoniu.
O,
Tak, tak! To jest tak słodziutko, że muszę zjeść coś słonego za chwilę.
Najgorzej właśnie było w, w nocy z tym, że chmura miała swoje legowisko, ona tam śpi i ona ma tam takiego misia swojego, którego ona dba o niego. Ona go nie wynosi, tylko ona go liże i jakby to jest jej miś. I nie wolno do niego podchodzić.
Zaklepane.
Tak.
I nawet, nawet my nie, nawet ja jak do niej rano podchodzę, to mm, nie, to jest jej miś i nie wolno. No i a, a młoda była ciekawska cały czas i podchodziła.
Ojej, to ma przerąbane.
I tam była afera w nocy lekka, więc ona, ona finalnie poszła sobie na moich butach spać i zostawiła te legowisko w chmurce.
Jezu, jak będą spały razem, to jak taki yin yang.
Tak.
No. Dobra, a teraz pytanie. Czy Czarna będzie miała Instagrama, czy Instagrama z chmurką?
Nie, myślę, że wznowimy Instagrama chmurki i po prostu będą razem.
Mhm. Duo, no. Całego.
Tak, bo to mama. Jaki Karol słodki, Boże, ja to nie wytrzymam.
Ej, no ale Karol traktuje tego pieska jak teraz takie bobo małe, no.
Dziecko. Okej, sytuacja wygląda tak, że ja wybieram e, Furia. E, początkowo myślałam, że burza, bo wiecie, chmurka, burza pasuje do siebie, ale Furia ze względu na to, że moja ulubiona bajka to Jak wytresować smoka. E, no i właśnie e, tam jest nocna furia.
Burza, no sorry, chmurka, burza.
Ja powiem szczerze, że od samego początku myślę o imieniu Burza. Myślę, że to idealnie pasuje.
Dzwonimy do Przemka, ale teraz muszę się zapytać o imię. Przemo!
Czarny mały piesek.
Czarny mały piesek.
Dobra, oddaję głos na burza.
Jest!
Dobra, dobra, dobra. Bo my też właśnie najbardziej nam się podoba burza.
Dobrze.
Oczywiście to jest najlepsza okazja, żeby zrobić przysmaczki, wszystko poukładać i tak dalej.
O, jakie krewety normalnie słyszałam.
No to chmurę.
A, próbowałem, niedobre. Dobra, robimy, proszę Państwa, losowanie przez chmurę.
O, jestem ciekawa.
Możesz.
Co wybrała?
Wybrała Furia.
Furia.
Dałem tą burzę na siebie. <laughs> Że wiedziałem, że burzę. No ale wybrała tutaj, no dobra.
Dzwonimy do mojego brata, zobaczymy, czy on bierze.
Furia, Furia brzmi fajnie.
Kacper zagłosował na Furia. Tyle jest teraz głosów y, oddanych na imię. Jestem bardzo ciekawa, ale jakie będzie imię, tego dowiemy się już jutro. Tak minął nam drugi dzień pieska w domu. Szybki pieskowy update, co się tutaj dzieje. Jedzonko.
Patrz, jak chodzą za mną, patrz. <laughs> Dwa głodomory. Najpierw oczywiście chmura musi dostać. Nowe, nowe jedzonko jakieś dostała chmura. I będzie, będzie testowała sobie, patrz jak wącha.
No zobacz, jak ona... Bo cały czas jej dajemy z łososiem, ale dzisiaj dałam jej dla urozmaicenia, żeby miała też coś nowego, jakąś taką lepszą nagrodę, to dałam jej jeszcze inne jedzonko.
Tutaj wyżerka numer dwa, proszę bardzo. Ona ma taką fluffy tą sierść, w ogóle się nie zacina.
Tak?
Ale co to za gryzoń? Co to za gryzoń mnie gryzie?
Jedziemy do weterynarza, pierwsza wizyta. A chmurka będzie miała wizytę kontrolną, prawda, Myszka? My się badamy z Karolem w tym miesiącu. Po prostu badamy sobie wszystko. Co pół roku tak już sobie postanowiliśmy, że będziemy się badać. W tym samym okresie się akurat zgraliśmy z tymi badankami. Dobra, gotowi. Jak wzięliśmy tego pieska dwa dni temu, to drogę mimo wszystko zniosła super. Ani razu nie, się nie zasikała, ani razu nie zwymiotowała, więc naprawdę dzielna baba. Zobaczcie, chmura se leży jak paniusia. Super mysza, super! Ale dobrze, że chmureczka jest taka duża, bo przynajmniej ona już wszystko rozumie i ta mała od niej bardzo szybko podłapuje. Wszystko w porządku, echo serca zrobione, wszystko przebadane. Teraz lecimy do drugiego działu tego samego weterynarza, bo będziemy musieli jej dać kropelki na kleszcze, tabletkę na odrobaczenie. Wizyta u weterynarza zaliczona pozytywnie, piesek mały jest zdrowy, chmura też przy okazji została przebadana. Teraz dam jeszcze e, pieskom jedzenie jako nagroda. Chmurka już dzisiaj jadła śniadanie. Szczeniak nie jadł, bo nie wiedziałam do końca, jak to będzie wyglądało, więc musimy mu dać. Czas, żeby zobaczyć reakcję chłopaków z Genzie i nie tylko. Hello, chodźcie, zapraszamy.
No już.
Czemu? To jest najsłodszy pies. Ej, o Jezu, jaki on jest dostojny.
No.
Ej, on wygląda jak mały owczarek niemiecki z góry.
Jaka malutka, ja myślałam, że, że ten piesiur już będzie taki urośnięty trochę, jak te... Jak, ja myślę, patrz, jaka zazdrośnica przyszła od razu.
No tak.
No co ciebie też?
Ale
Jejku, jejku, Już łapkę nawet daje.
Tak wygląda jak lata.
Ojejku, jejku. Dawaj tu, gdzie ty tam idziesz do matki już? Już się stęskniła za matką.
Ona za
Jezus. Nie ma
Stary, mógłbym wrzucić, nie?
Ale musicie dawać teraz też chmurze dużo miłości, żeby, wiecie, nie czuła się, wiecie.
Tak. Totalnie. No dzisiaj właśnie było tak, że ja się malowałam i chmura zawsze się ze mną maluje.
No.
I ją trzymałam na kolanach, a ta mała w stopach.
O nie, on jest taki jak chmurka, taki pusz.
No.
Jak biega tak. Jezu. Ale to wiecie, że to spowoduje, że my o wiele częściej będziemy u was teraz.
Zapraszamy, zapraszamy.
<laughs> Piesiul, a kurde, cały czas mam w głowie, że kurde, jak ona się nazywa?
No właśnie wiem, to jest najgorsze, ale dzisiaj już będziemy y, losować. Dzisiaj już jest decyzja finalna.
Ej, nie widziałam chyba słodszego psa jakby ever, serio, jest mega słodka, naprawdę.
Bardzo fajnie, bo ona będzie jakby od razu miała do czynienia z pieskami od małego, nie?
Mamy szczeniak i ona sobie idzie na swoje miejsce i ona sobie...
Rozwaliła się tak i se śpi, połowę głowy ma tu.
Nie, przepraszam, muszę jeszcze dotknąć.
No co ty gadasz? No co? Nie, ona już do spania.
Fajnie, może nie będzie wam tak jakoś broić też. Jakoś.
Wiesz, jaki ona jest rozbójnik? Gryzie kable, chmurę już bierze.
Aha, jest.
I teraz tylko taka jest, wiesz.
O kurde.
I ona się normalnie nie boi. Chmura tu walczy, ale ona, patrz, ona też, ona...
Ona łapie chmurę za ogon.
A najlepiej jest tak, najlepiej tak, jak ona złapie i teraz chmura złapie i teraz macie.
Oj, o. Między sobą.
Tak.
Dawaj, dawaj chmura.
O, pa.
Dawaj. <laughs> Ale słodkie to.
O, papa.
A Jezus, jakie...
Ej, wygrała, wygrała! I patrz, ucieka z taką zabawką trzy razy większą od siebie.
Dominacja bez.
Ogon jej będzie.
Numer dwa, czyli Furia, bo tak jak powiedziałem, moją ulubioną bajką na świecie jest e, jak wytresować smoka. Kibicuję Furii. Bang! Dawaj świeży. Dobrze.
Patryka, y, argument trafił do mnie, ale wybiorę co innego. Burza, no bo jest biała chmurka, to jest zwykła chmurka, ale jak jest czarna chmurka, to wtedy jest burza, tak? Cyk.
No, ja też tak uważam totalnie, więc dajmy dwa oddzielne, żeby, żeby było przegłosowane jak coś. Także burza.
I w sumie dźwięczną najbardziej jest kropka, ale nie zrobię im tego i po prostu dam burza. A furia jest takie ciężkie, to by musiała być jakaś funia czy coś, nie wiem.
Dobra, moi drodzy, teraz jest ten wyjątkowy moment, kiedy wybieramy imię dla naszego psa.
A ja nie da, nie da się razem.
Dawaj razem.
No to poczekaj, to patrz, tak o. I tak łapiemy.
Dobra.
Gotowa?
Mam tutaj jedno. Może być to? Nie wiem, no.
No dobra, no weź.
Dobra, dawaj już to. Jest jedno? Dawid, spójrz, czy jest jedno.
Jest, no.
Jedno. Dobrze.
No dawaj.
Chwyć za jedną stronę, nie patrz. Chwyć za jedną. O kurde, jakieś, jakieś dziewczyńskie. Pismo jakieś dziewczyńskie. Dobra, uwaga.
Jest! Burza! Burza, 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 jest burza!
Jest, dobra.
Jakaś dziewczyna głosowała. Boże, jak się stresowałem. Jak ja chciałem, że burza.
Ej, dawaj teraz jakbyś ty sam by zagłosował.
No i patrz, będzie znowu burza, zobacz. I burza! Widzicie? Jakby wiadomo, wiadomo już jak musi być.
Burza.
Burza, trzy razy!
Furia. Ej, dużo było na furię.
Ej, dobra, dużo jest burz.
Burza. Eee, dobra.
Nie, no mega dużo burz.
Ej, nikt nie zagłosował na kropkę.
Burz, patrz.
Zagłosował.
Mogłam ja zagłosować, bo się zastanawiałam, ale byłoby mi głupio, jakby to była jedna kropka tutaj w środku.
A to, a to ten jeden los, nie?
Ale już oficjalnie jesteś burza.
Ojejciu.
A wiesz, że u weterynarza jest zarejestrowana na burza? Ja powiedziałam, że na dziewięćdziesiąt procent będzie burza.
Tak? W ogóle jak chmura szczeka, to ona się boi. I ona wchodzi pod kanapę.
A, dlatego się schowała bardziej.
Tak.
No musisz się przyzwyczaić, kropeczka, no.
Kasia już do niej kropeczka. To by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, burza już jest naszym nowym członkiem rodziny. I teraz już jest nas czwórka w domu. Czwórka.
No.
Chmura powoli się przyzwyczaja i naprawdę moim zdaniem super zareagowała na pieska. Naprawdę. Zostawiajcie łapeczki w górę, jeżeli chcielibyście więcej odcinków z pieskami. I oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału. A my się już z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!